Psst. Zapytasz Leę, czy podzieli się zadaniami?
Okej. Hej! Alex pyta, czy Lea podzieli się z nim bananami.
Psst. Alex chce pobawić się twoimi balonami.
Co? Masz przesr...
Typy uczniów. Na tej lekcji, moi drodzy, obejrzymy dla przykładu pytania. Na tej lekcji obejrzymy dupy.
E? Co on powiedział?
Jednorożec zeżarł mi pracę domową.
Już 5 po ósmej. Gdzie są wszyscy? Ja.
Przecież jeszcze o nic nie zapytałem.
Nieważne, znam odpowiedź na każde pytanie.
All right, smart boy, I got some questions to ask. But before that, I'll take a sip from my flask.
All right, teach, it's me, your favourite student. Hit me with all the history and I will prove this.
Get up in front of the class so we can see you. It's obvious none of them would ever want to be you. Answer my questions and prove it to be true. No one in the class here is smarter than you. In 1961, Russia won what important race?
Yuri Gagarin, first man in space.
Okay, smart guy who fought at Waterloo.
The French against the Brits, Germany too.
What did Franklin and a kite do? Simplicity.
Of course I know he discovered electricity.
Okay, mister, you've got answers galore. Please remind me, what am I teaching you for?
Uczy pan, bo kiedyś był pan młody i miał wielki głód wiedzy. Dobry nauczyciel kształtuje nie tylko swoich uczniów, on kształtuje świat. Pana lekcje... A!
Ha! Fajna lekcja? To była grawitacja. Ktoś jeszcze chce się pomądrzyć? Nikt? Przejdźmy więc do nauki. Nauka seruka.
Głosujcie na mnie, a nie pożałujecie. Jeśli wygram, załatwię wam wygodniejsze ławki. Przerwy będą dłuższe i znikną testy. Ulepszymy tę szkołę. Głosujcie na mnie, będzie fajnie. Jestem Lea i tak dalej.
Złaź stamtąd, ale już. Tak nie można, nie możesz wygadywać takich rzeczy.
Czy może pan się wstrzymać, aż mnie wybiorą? Dzięki temu przyjmą mnie na studia. Nie poddam się, to nie są żarty. Lea, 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 to nowa era.
Czy to już piąteczek piątunio?
Możecie przestać? Próbuję się uczyć. Przestań!
Don't you start. You better not. Clap hands. I don't know what I'm gonna do. Stuck in a class with all of you. No one here cares about their grades. I'm the only one who's getting an A. Stop doing that. It's not unique. If I fail this class, my mom's gonna freak. Telling the teacher on all of you, you'll get in trouble. Detention too.
Typy uczniów.
Bu. <laughs> Hej. Tak. O. Cześć, misiu, jak leci? Mua.
Cześć, przystojniaczku. To dla mnie?
Muszę iść.
Ludzie mówią, że ciężko jest być mądrym, trzeba tyle się nawkuwać. Ale nikt nie rozumie, jak to jest być najpopularniejszą dziewczyną w szkole.
Girls to my left just won't leave me alone, and all the boys on my right are trying to get in my phone. I take selfies with my besties all night and all day, and I have to push right by you if you get in my way. It's so hard being popular when everybody wants a piece of you. You don't know how it feels to be me, so you better leave me alone. Oh, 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 yeah.
Co się lampicie?
O, Nora, chodź i pomóż nam w występie tanecznym.
Właśnie.
Typy uczniów.
Wielki Gatsby! Uwielbiam Gatsby'ego! Uwielbiam Jaya i jego złożoną osobowość.
Ja też, choć bardziej lubię Daisy.
Hej, stary.
O! Ty kujonico!
Co?
Tyś moją Daisy, a jam twój Jay.
Ej! Śpisz na mojej lekcji? Dostaniesz za to karę.
E? Mitochondria zasilają komórki.
Klasa, jutro przychodzimy później i odsypiamy. Przestańcie natychmiast, wy diabły wcielone.
Mielona?
Wcielone.
Zjadłbym mielone.
Tak jak piramidy w mieście Giza.
Tak? Może być i pizza.
Giza przez G.
Tak, Giza.
Kto wie, gdzie jest Giza?
Dostałeś gryza?
Co?
Kara!
Droga matmo, rozwiąż się sama.
Ty, rozwiąż to. To są jakieś jaja.
Who needs this anyway? I'll never use maths. All I need to worry about is getting good abs. All that really matters, this body's beautiful. I'm never gonna need equations, you are a stupid fool. Stop pretending you don't like what you see. Nobody here is as beautiful as me. I'm in training to become the toughest in the house.
A co tam się chowa? To chyba jest mała mysz.
A, mysz! O nie, o nie! Ha! I po twardzielu, co?
Kara!
Coś przegapiłem?
W środę nosimy róż. Nie siadajcie obok nas. OMG, super kurtała. Skąd ją masz?
Od mamy z lat 90.
Serio? Bajerancka jest.
O, czad.
W życiu brzydszej kurtki nie widziałam.
Przepraszam za spóźnienie.
Spóźniłem się celowo. To trzęsienie ziemi?
Sorki, stary, brzuch mnie boli. No dobra. <laughs> Hej, chłopie. Hej. <laughs> Lamus. <laughs> Głupi kujon. <laughs>
Uczniowie są po prostu... Kara!
Proszę ich uspokoić.
Pan niech to zrobi.
Ale to pańska praca.
Dobra, sam się pan prosił. Kara!
Nie, nie, to pan ma karę.
Nie, słuchaj pan, masz pan karę.
O, panie nauczycielu, ma pan tyle kary.
Panie dyrektorze, dostaje pan tyle kary, że do śmierci się pan nie wygrzebie. Kara!
Do naszej szkoły chodzą same laseczki.